Czy wy wiecie, bo ja wiem, kto najlepsze bajki zna, kto mnie kocha mocno tak, oto właśnie babcia ma. Czy wy wiecie, bo ja wiem, kto kawały fajne zna, kto naprawi wszystko mi, to mój dziadek, powiem ci. Dziś buziaki wysyłamy, serca dla was wielkie mamy. Wszystkie wnuki cieszą się, gdy do dziadków jadą hej. Bardzo mocno was kochamy, gdy rodziców nie ma z nami. Rozpieszczacie nas czasami, wszystkie wnuki cieszą się, gdy do dziadków jadą hej. Czy wy wiecie, bo ja wiem, kto najlepsze ciasta piecze, z kim spacery fajne są, z moją babcią ho ho ho. Czy wy wiecie, bo ja wiem, kto jest silny, mądry, fajny, z kim na rower można iść, z moim dziadkiem oje. Dziś buziaki wysyłamy, serca dla was wielkie mamy. Wszystkie wnuki cieszą się, gdy do dziadków jadą hej. Bardzo mocno was kochamy, gdy rodziców nie ma z nami. Rozpieszczacie nas czasami, wszystkie wnuki cieszą się, gdy do dziadków jadą hej. Yo, yo, no, hej. Bardzo mocno was kochamy, gdy rodziców nie ma z nami. Rozpieszczacie nas czasami, wszystkie wnuki cieszą się, gdy do dziadków jadą hej. Gdy do dziadków jadą hej. Gdy do dziadków jadą hej. Gdy do dziadków jadą hej.